Czego oczekujesz od związku?
Odpowiedzialność za swoje zachowania w pewnym sensie, szczerości.
Mhm.
Facet musi być bratnią duszą, na pewno.
Mhm.
Ja to bardzo doceniam. Mega to.
Romantyczny? No nie wiem. Nie,
Najbardziej jara mnie, jak jest dżentelmenem, bo to jest wymarły gatunek, <laughs> więc mam do tego słabość straszną, bo bardzo rzadko się z tym spotykam.
Okej. Wolałabyś miłość bez seksu, czy seks bez miłości?
Miłość bez seksu wolałabym, no bo miłość jest ważniejsza, no.
No i...
Ja już byłam w takim związku i to funkcjonowało i było okej, nie? Więc ja bym wybrała miłość bez seksu, aczkolwiek lepiej, żeby było na przykład pół tego i pół tego. No ale co, ty też uważasz, że miłość bez seksu?
Okej. Miłość bez seksu. A wiesz dlaczego?
No.
Bo miłość może dodać ci takich emocji i
Mhm.
takich uczuć, które na przykład są o wiele lepsze niż seks.
Miłość spaja dwie osoby, a z seksem jest różnie. Myślę, że ta rozmowa nas połączyła.
Z Moniką mamy wspólne cechy. Oczekujemy od partnera tych samych rzeczy, więc jak najbardziej pasuje mi to.
Jestem mega, mega zadowolona. Mam nadzieję, że jeszcze wygram jakąś randkę, <laughs> więc na pewno ją wtedy skutecznie wykorzystam.
Przy następnym przygrupowaniu Monika zdecydowanie powinna znaleźć się na glampingu.